Wiem, ale chodzi mi, czy kupi. Ej. Fuck, nie, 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 nie.
Nice.
O, to było dobre. Dziękuję za suba. Co, mamy go chyba załatwić, to wygląda. Mhm. To fajne ryby.
Damn, boy.
Ale czy on przypadkiem granatów nie wywala? No właśnie. Fuck. Jeszcze źle pojechałem. Cofaj, cofaj, cofaj. Cholera, nie. On mi uciekł. Nie gadaj, że mi uciekł.
Nope.
Gdzie on jest? On z szpitala na pieszo? Fuck, wypierdalaj stąd. Dobra. Dobra, po gościu. Co ty miałeś? Miałeś kacza. Za skurwysyn. Dobra, jedźmy do... Do save'a. Na drugą wyspę, tylko muszę sobie jakiś samochód wziąć. Nie, proszę, nie.
No! God, please, no! No! No!
Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, tylko nie to. Dobra, wypierdalam stąd, bo mnie to wkurwi zaraz pewnie.
Ja mam taki arsenał, że nie chcę tego stracić. Kur... Wy, wychodź z tego.